Pojedź do Polski, bo piękne białe święta. I taki. Musimy jechać specjalnie 50 km od domu we Francji, żeby zobaczyć w tym roku śnieg. Bo w Polsce go w ogóle nie było. Po co było jechać te 2000 km? Górę mamy 50 km od nas. Gdy ruszyć chcesz w nieznane, choć chwilę się zastanów. Przed tobą było wiele. Niewielu z nich zostało. Mamy przerwę Wiela techniczną, swoją... bo Nikolasowi chciało się żygać. Droga kręta w górę, 20 km zakrętów, ale trudno. Nikt tego sprzątać nie chce, więc lepiej postać. Kto ma ładniejszą czapkę? Uwaga, widzowie, głosujemy. Jeśli uważasz, że pan. Z czapeczką polski jest ładniejszy. No to oczywiście, łapka by w iść na polską. No no, no. A jeśli uważasz, że pan z prawej strony jest ładniejszy i ma ładniejszą czapkę, A. uderz pan jestem w parapet trzy razy. Dziękuję za oddanie głosu. <noise> Góra, na którą się właśnie wbijamy, nazywa się Ventoux Jest niby 50 km od nas, z czego 30 km wjeżdża się w... tylko pod górę. Ma 1900 metrów, ale pół godziny zajmuje wjazd. Tymi ścieżkami, żeby dotrzeć prawie na szczyt bo oczywiście na sam szczyt nie dojdziemy, bo jest zbyt żony, ale nie przeszkadza nam to na przykład na letnich oponach dostać się do momentu, gdzie już są wyciągi nowe, wypożyczalnie nard, sanek i hotele i właśnie tam się Jod, udajemy nie wiem czy jodłują, ale... Jodują. ale nie bierzemy tego pana więcej ze sobą zaczyna się śnieg Jesteśmy, proszę bardzo. Dostaliśmy tu to, czego nie dostaliśmy w Polsce. Tam jest szczyt podwentu. No co, jedziemy? A, a ty, ty, jedz z nim! On sam nie ogarnie. Usiądź z nim z tyłu, proszę trzymaj sznurek Zapój nagami? No trzeba przyznać, że Nikolas niezbyt pomaga w tym ciągnięciu samek. Że im się chce tyle wchodzić w ogóle, nie? Co zjazd to pół kilometra w górę. Radę ci spróbować. Zaraz to skakuje też. Jak nie Ale wolę samemu. Kiedy tak się rozwaliła na tych sankach, to dla niej Lasa to tylko sa chyba sam nie wiem. Ja z... Chciała do no, środka z powrotem. No, no. E, ta, te nogi tak szeroko, ja bym gotowała z powrotem, facie. <grym> <grym> Spójrz na niego. O, co mu się stało? <grym> no, on już chyba kończy zabawę. Co? <grym> Się stało puść. Oj, oj, już mu za zimno. Pierwsza zasada GoPro. Nie zapominaj nigdy ze sobą zabrać akcesoriów do GoPro. Biegnę właśnie pół kilometra do plecaka, tylko po to, żeby założyć sobie opaskę na głowie, dzięki której Wam pokażę, jak to jest sobie zjechać z Monwentu na Saleczkach. Dalej czy szybciej. A może dalej? Nie, jednak najpierw szybciej, wyżej. Nie da się ten główno skręcać. Przypomniały mi się od razu, przypomniały mi się od razu zimy w Polsce przed 2000 rokiem, jak sam miałem mniej niż 10 lat, jak z wujkami, ciotkami i mamą lataliśmy po górkach, praktycznie każda zima to był śnieg, nie? To co teraz? Uuuu! Ale to jest wielki odsadzacz kogoś! Ty! Właśnie! Uuu! O-ou! Ooooo! Jedna sanki dla dwoje wystarczy. Wystarczy. to za skamuflowany batonik? Hahaha! jak Ci się na saneczkach podoba? Dłubka boli. Nie mam samki, se pojechał. Lisio, <grymio> jak jest fajnie? Samemu? Lepiej samemu czy ze mną? Samemu. Kto jest lepszy? Super, misio! To jest Powiedz, Komentarz, co, to, co to za woda? Co tu robimy? To jest woda. Y, nabieramy wody. Powiedzmy, że oligoceńska. W tym. Woda nawet y, nabierana prosto ze źródła, wypływa y, prosto z gór. Jak widać. Mhm. No, bardzo dobre na smaki. No? Powie wam, powiem Wam, te, może teraz jest chłodno, ale w lato. Panu szybki wodą z tego? Z... Ze źródełka? Nie. Pró próbuj Nie pijesz jej? Nie To próbuj Mamy problem Nikola skrzyczy kupę no. To grubo To smakuje jak woda Sam przecież jesteś drogą Początkiem jej i kresem Wędrowcem co nią zmierza by zniknąć za zakrętem, A chwila jest wiecznością, Jak kropla oceanem. I jakby...